Witam na krótkim szkoleniu o paście do zębów Forever Bright. Zobacz, ile pasty Forever nakładam na szczoteczkę dla mycia zębów swoich, czyli do osoby dorosłej. To ile tutaj nałożyłam, to jest y, może nawet za dużo, ale na trzy minuty mycia akuracik to jest małe ziarenko y, groszku i to jest ilość wystarczająca. Dzieci powinny nakładać o połowę. Tutaj jest sto trzydzieści gram, więc ta pasta może wystarczyć nawet na trzy do sześciu miesięcy, w zależności od tego, ile pasty Wam się nałoży. Podsumowując, pasta Forever Living Products jest pastą na bazie aloesu, propolisu i mięty. Nie zawiera fluoru. Jest to pasta, którą należy używać po uprzednim wyparzeniu lub wymianie szczoteczki na nową. Obowiązują te same zasady, co przy myciu zębów ogólnie, czyli myjemy zęby trzy minuty po każdym posiłku, rano i wieczorem obowiązkowo. Po zakupie nowej pasty koniecznie wymień szczoteczkę do zębów na nową. Jest to niezwykle ważne, ponieważ na starej szczoteczce, na której używałeś już pastę z fluorem, będą resztki tej pasty z fluorem, a fluor i pasty bez fluoru niestety się wykluczają. Jest to bardzo niekorzystne dla zębów, a więc kupujemy nową pastę bez fluoru, zmieniamy podejście do swoich zębów i dziąseł i zmieniamy szczoteczkę. Szczoteczkę zmieniamy y, na miękką, ponieważ chcemy, żeby nasze nie tylko zęby były piękne, lśniące y, i białe, ale chcemy również, żeby dziąsła były zdrowe. Ważny też jest ruch naciągający dziąsło na zęby. Jest to pasta uniwersalna zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych osób, starszych osób, które mają same dziąsła, mają protezy. Jeżeli chcecie wybielić swoje zęby,